Nie masz pojęcia, co się działo wczoraj w klasie. Mila, patrz, Alex nie zamknął swojej szafki. Chyba coś się tam świeci. Wow, tu jest kilka sejfów. Ciekawe, co się w nich kryje. Może lepiej ich nie otwierać. Nie, nie róbcie tego, proszę! Gdzie my jesteśmy? Myślę, że to nowy challenge. Jakie to ekscytujące! Mogę zacząć, proszę. Jestem pewna, że w tym sejfie jest coś pysznego. Trochę nie zgadłam, ale to też całkiem fajne. To góra popytów. Są troszkę dziwne. Ładnie pachną. Ojej, są jadalne. Mila, zwariowałaś? Nie można jeść gumy. Nic nie rozumiecie. To nie guma, to żelki. Są takie pyszne. Chcę zjeść je wszystkie naraz. Ledwo mieszczą mi się w buzi, ale daję radę. Masz szczęście. Zazdroszczę. Dokładnie. Nie miałabym nic przeciwko temu, żeby spróbować. Było pyszne, objadłam się. No to może oddasz nam ostatniego popyta. Proponuję, żebyśmy sami go wzięli i nikogo nie pytali. Ja wszystko widzę. Nie dotykajcie mojego popyta, poradzę sobie z nim sama. Dobra, dobra, zajmę się moim sejfem. Co to jest? Nie mogę uwierzyć własnym oczom. Tu się coś rusza. O nie, to żywe robaki! To straszne, nie chciałbym być na twoim miejscu. Zabierzcie to ode mnie. Myślę, że twoje robaki trafiły prosto do Mili. Co ty zrobiłaś, Julie? Zabieraj to wszystko. Uspokójcie się, potrzebujemy tylko odkurzacza. Mila ma robaka tuż pod nosem. To wcale nie jest śmieszne, Alex. Wystarczy. Mila, nie martw się, już je sprzątam. Wyłącz odkurzacz, bo zasysa mi usta. To było naprawdę zabawne. Ojej, zobacz, co się stało z Milą. Moje usta wyglądają jak po botoksie. To wszystko twoja wina. To wina Alexa. Ciągle się śmiał i mi przeszkadzał. Trzeba mu dać nauczkę. Co zrobiłaś, Julie? Mam w buzi robaki. Teraz my się pośmiejemy. Przy okazji chyba zapomniałeś o swoim sejfie. Jest tu jakaś dziwna buteleczka. Nie mam pojęcia, co to jest. Chyba muszę to spróbować, a wtedy wszystko stanie się jasne. Czujesz coś? Chyba coś się ze mną dzieje, ale nie rozumiem, co dokładnie. Mila, spójrz. Alex jest coraz mniejszy. Ojej! Ale pasuje mu, wygląda naprawdę uroczo. Alex, trzymaj się mocno, zaraz cię wciągnę na stół. Dzięki, Mila, ale mogłaś być troszkę bardziej ostrożna.
Jesteś teraz taki słodki, Alex. Zostań taki na zawsze. Na razie mi się podoba. Wow, popyt! Wreszcie będę mógł go spróbować. A nawet na niego wskoczyć! Świetnie, to nawet lepsze niż trampolina. Co ty robisz, Alex? Cieszę się życiem! No naprawdę jest taki słodki. Ten pocałunek jest specjalnie dla was. Dobra, wystarczy tego skakania, zmęczyłem się. A może troszkę się pobawimy? Jeszcze czego, nie będę się wygłupiał. Nie musiałeś mnie gryźć, mogłeś po prostu powiedzieć nie. Ale to przecież świetna zabawa. Zabawa? Pokażę ci prawdziwą zabawę. Walcz! Co ty wymyśliłaś, Julie? Chcę, żebym pokonał robaka. Łatwizna. Znokautuję go jedną ręką. Na razie coś ci nie idzie. Nic nie szkodzi, wciąż mam szansę na wygraną. Dobra robota, Alex, wygrywasz! A masz ty głupi robaku. Niewiele zostało. I wygrałem! To się nazywa prawdziwa moc. Fajnie, zrobiłeś nam miłą niespodziankę. Myślę, że czas wracać. Jesteś w swojej dawnej formie. I bardzo się z tego cieszę. Czy tym razem ja mogę zacząć? Nie mam nic przeciwko. Widzicie to? Dostałam nowego iPhone'a. Jest taki fajny. To nie powód, by się przechwalać. Wszyscy powinniście mi zazdrościć. Nigdy nie będziecie mieć takiego telefonu. Alex, nie psuj mi kadru. Oddaj to, zabiorę sobie ten telefon. Wygląda na to, że to trochę potrwa. Dajcie mi go, wystarczy. Co robisz, Mila? Oddaj ten telefon natychmiast. Nie przeszkadzaj mi, ja gram. Właściwie to ja też chcę. I co z tego, nie obchodzi mnie to. Co wy zrobiliście? Upuściliście mój telefon. Ups, niezręcznie to wyszło. Co z nim, Alex? Powiedz mi. Lepiej, żebyś tego nie widziała. O nie, tylko nie to, rozbił się. Przepraszamy, Julie, nie chcieliśmy tego zrobić. Nie kłóćmy się, tylko zobaczmy, co jest w moim sejfie. Wydaje mi się, że słyszę jakiś dziwny dźwięk. Co tam jest? Nie mogę tego wyjąć. To coś ucieka ode mnie. Nie mogę uwierzyć własnym oczom. To żaba. Mówisz poważnie? Nie wierzę. Niech ktoś ją zdejmie z głowy. Przykro mi, ale jej nie dotknę. Uff, chyba udało mi się jej pozbyć. Nie, właśnie skoczyła na mnie. Ale ubaw! Jest taka oślizgła, zabierzcie ją. Co ty zrobiłaś, Julie? Prawie ją połknąłem.
Myślę, że niepotrzebnie się jej boimy. Zobaczcie, jaka jest słodka. A jeśli to zaczarowany książę? Spróbuję pocałować żabę, żeby zdjąć zaklęcie. Działa? Mila pocałowała żabę. I co z tego? Musiałam to sprawdzić. A ja muszę sprawdzić, co jest w moim sejfie. Tu jest jakiś cylinder? Nie wiem, co z nim zrobić. Spróbuj go założyć i sprawdź, czy na ciebie pasuje. Ostrożnie, Mila, twoja żaba wskoczyła do cylindra. Zobacz, co się z nią stało. Teraz wygląda, jakby była z czekolady. Rzeczywiście. Tak, to czekolada. Jest pyszna. Wiem już, jak działa twój cylinder. A ja wiem, co do niego włożyć. Co ty robisz, Julie?
Oh.
Właśnie zamieniłam swój telefon w czekoladę. Świetny pomysł! To jest takie dobre. Ja też muszę coś zamienić. Ale ja nic nie mam.
Hmm.
Spójrz, Julie! Alex sam zamienił się w czekoladę. Co robisz, Mila? Po co ci jego palec? Zostaw, nie jedz tego. Masz rację, jakoś o tym zapomniałam. Wiem, jak odzyskać Alexa, trzeba tylko zdjąć cylinder. Dzięki, Julie.
Okay. Okay.
Teraz moja kolej, żeby zacząć. Wydaje mi się, że tym razem trafiłem na coś dobrego. Wow, koktajl czekoladowy. Wygląda niesamowicie, podzielisz się? Najpierw trzeba go jakoś otworzyć. Jesteś taki niezdarny. Musisz tu pociągnąć. Dzięki. A teraz podzielisz się ze mną? Oczywiście, że nie. Jak mogłaś w ogóle o tym pomyśleć? Sam wszystko wypiję. A tak w ogóle to jest pyszne. Cibus. Pomogłam ci. No dobra, to masz. Co ty robisz, Julie? Rozlejesz mi cały koktajl. Gdybyś się podzielił, zostałoby ci więcej. Bardzo śmieszne. Przyszła kolej na Milę. Nie chcę tego otwierać. W środku na pewno jest coś niesmacznego. No i proszę, śmierdząca ryba. A nie mówiłam? I co ja mam z tym zrobić? Nie mogę tego włożyć do ust. Pospiesz się i jedz, bo się udusimy. Ale ja nie chcę. Dobra, tylko dla was jestem gotowa to zrobić. Jakie to obrzydliwe. Ochyda. Już nigdy w życiu nie zjem ryby. Jeszcze trochę zostało, zjadaj szybciej. Dobra, dobra. Chyba lepiej zjeść tę rybę w całości. Niewiarygodne. Jak to możliwe? Nie sądziłem, że Mila jest do tego zdolna. Ostrożnie! Rzuciłaś mi w twarz rybim kręgosłupem. To było zabawne. Nie bardzo. Otwórz swój sejf.
Oh.
Tu jest tylko jeden cukierek. Co mam z nim zrobić? Chyba po prostu go zjem i tyle.
Dobry, ale bardzo, bardzo mało. Tylko jeden cukierek, to dziwne.
Okay.
Zgadzam się. Ojej, co się ze mną dzieje? Masz cukierki na całej twarzy. I na rękach. Cukierek był magiczny. Spójrzcie, na miejscu zjedzonych cukierków pojawiły się nowe. Czy ja też mogę spróbować? Świetnie, to jest takie dobre. Patrzcie, teraz też jestem cały obsypany cukierkami. Niesamowite, bardzo mi się podoba. Mila, chcesz? Nie, dzięki. Jacyś dziwni. Hurra, nowe sejfy! Jestem gotowa, by otworzyć swój. Ojej, jest w nim słoik Nutelli. Tak, w dodatku taki duży. Super. Uważaj, gdzie rzucasz śmieci, Julie. Auć, to boli. Przepraszam, Nutella sprawiła, że jestem nieuważna. Nie mogę się doczekać, żeby jej spróbować. Spójrzcie, jakie to czekoladowe, to prawdziwa uczta. Ja też chcę! Świetnie! Dostanę chociaż trochę. Dzięki. Nie waż się więcej zbliżać do mojej Nutelli, Alex. Nikomu jej nie oddam. Julie, cała się umazałaś. I co z tego? O nie! Moja ręka utknęła w słoiku. Wygląda na to, że ktoś potrzebuje pilnej pomocy. Ciągnij, Alex. Nie chcę tak chodzić przez całe życie. Ciągnę, ale nie udaje się. Pomocy! Przewrócę się! Ale sama kazałaś mi ciągnąć, prawda? Wow, mam teraz słoik Nutelli! Jeśli chcecie wiedzieć, co u mnie słychać, to jest okej. Szczerze mówiąc, nie chcieliśmy o to pytać. Dlaczego wzięliście moją Nutellę? O, dobrze, że jeszcze trochę zostało. Czas sprawdzić, co jest w moim sejfie. Fu, szybko załóżcie maski przeciwgazowe. To ser pleśniowy. Nie potrzeba masek przeciwgazowych, jeśli szybko go zjesz. Myślę, że Mila potrzebuje naszej przyjacielskiej pomocy. Właściwie to nie, nie prosiłam o pomoc. Chyba się udało. Prawie wszystko zjadłaś. Jak to możliwe? Zaraz zwymiotuję. Ledwo się trzymam. Dobrze, że wszystko jest okej. Pozostał tylko mój tajemniczy sejf. Wydaje mi się, że w środku jest czarna dziura. Hej, spójrz, nie zamknęła szafki. Sprawdźmy, co tam jest. Wydaje mi się, że to jakieś sejfy? W środku musi być coś bardzo cennego. Zajrzyjmy. Nie, stop!
Aaaa! Gdzie jesteśmy? Wygląda na to, że nadszedł czas na challenge. Najpierw otworzę swój sejf. On się uśmiecha. Wow! Stos kolorowych popitów. Wspaniale! Dokładnie. To dobry moment, żeby je ponaciskać i trochę się uspokoić. Dziwne, dlaczego są takie miękkie? I tak ładnie pachną. Wiem, to żelek! Jest ich tak dużo. Mogę je zjeść wszystkie naraz. Naprawdę trudno jest się zatrzymać. Żelkowe popity są takie pyszne. Chyba zostawiła jeden. Pewnie dla nas, żebyśmy spróbowały. Spadajcie, to jest moje. Auć, to boli. Najwyższy czas dowiedzieć się, co mnie czeka.
Hmm.
Spójrzmy. Myślę, że to jest coś bardzo miękkiego.
Hmm.
O nie, to żywe robaki! Nie będę ich jadła. Nie chcę. One się ruszają. Nie martw się, już ich nie ma. Nie ma? Wszystkie są teraz na mnie! Pomóżcie mi! Chcą mnie zjeść!
Um.
Myślę, że odkurzacz może pomóc. Weź się wszystkie robaki w mgnieniu oka. One wyglądają całkiem zabawnie. Zwłaszcza ten, który udaje wąsy. Też się go pozbędę. Ojej, co robisz? Muszę jakoś wessać tego robaka. Gotowe.
Oh yeah.
Gotowe. Usta Diany też już są gotowe. Żartujesz sobie ze mnie? Może sama spróbujesz tych wszystkich wspaniałych robaków? Częstuj się. O nie, one są we mnie! Co mam robić? Co za ohyda! Daj spokój, nie krzycz. Lepiej spójrz na to, co znajduje się w twoim sejfie.
Hmm.
A w sejfie czeka na mnie jakiś eliksir. Mam nadzieję, że nie zamienię się w żabę albo w robaka.
Hmm.
To dziwne, na razie nic nie czuję. Jest tak samo jak wcześniej.
What?
Dziwne. O nie, coś się ze mną dzieje! Dziewczyny, pomóżcie! Myślę, że to eliksir zmniejszający. Jestem teraz wielkości twojej dłoni. Chodź, podniosę cię. Zobacz, jaka jestem słodka.
Hey!
Nasze maleństwo. Au! Jeszcze gryziesz? To boli. Zajmę się tobą, maleńka.
Hmm.
Będziesz walczyła z prawdziwym wężem. Myślisz, że się go boję? Mogę go zniszczyć w jednej sekundzie. No ciekawe, kto wygra. Tego jeszcze nie wiemy, ale myślę, że robak jest silniejszy. Robak? Już go pokonałam. A masz i jeszcze raz. Wow, ona naprawdę wygrywa. Miałyście wątpliwości? To była naprawdę fajna walka. Widziałyście, jaka jestem silna? Tym razem to ja mam coś dobrego, więc pierwsza otworzę mój sejf. Super, to jest mój ulubiony napój z Marsem. Uwielbiam je. Na co ja czekam? Czas się napić. To dziwne, dlaczego nic nie leci? Głupia butelka. Serio nie rozumiesz? Daj, pokażę ci, jak się pije.
What?
Ty?
Okay.
Na pewno. Trzymaj. Żartuję. Jeszcze czego? Nie dam ci się napić, to jest moje. I bez twojej pomocy sobie poradzę. Jesteś taka chciwa. Dam ci nauczkę. Będziesz wiedziała, że trzeba dzielić się z przyjaciółkami. Co zrobiłaś? Teraz jestem cała mokra i nie mam co pić. Myślałam, że jesteśmy przyjaciółkami. Dobra, przestań marudzić. Poproś Dianę, żeby otworzyła swój sejf. Co? Ryba? O nie. Dobrze, że nie jest nasza. Jak śmierdzi. Ale i tak musisz ją zjeść. Takie są zasady.
Okay.
Przecież wiem. Spróbuję. To jest okropne. Nie będę tego jadła. Nie dam rady. Co to znaczy, że nie będziesz? Takie są zasady, a więc jedz. Dobra, dobra. Muszę to zrobić jak najszybciej. Dobra, skończyłam. Auć, po co mi ten szkielet? Zabierzcie go ode mnie. Przestań się śmiać, Mary. Otwórz swój sejf.
Hmm?
Z przyjemnością.
What?
Co to jest? Jakiś cukierek? To znaczy, uwielbiam je, ale dlaczego tak mało? Smakuje normalnie. To po prostu dobry cukierek. W sumie jestem zadowolona.
What?
Patrzcie, te cukierki rosną mi na buzi. I na rękach. To jest takie fajne. Naprawdę fajne. Dasz mi spróbować?
Please. Okay.
No pewnie. Wspaniale. Słuchaj, teraz ja też jestem cała w słodyczach. Diana, chcesz trochę?
Come on!
Nie, dziękuję. Nie będę jadła twoich pryszczy.
Po raz kolejny jako pierwsza otworzę sejf.
Hmm?
Myślę, że wszyscy się z tym zgodzą. To się nazywa prezent.
Wow.
Nigdy nie można mieć zbyt dużo iPhone'ów. Jakie piękne zdjęcia robi. Spójrzcie tylko. Ja też chcę taki, zrób mi zdjęcie. Odejdź i nie psuj mi fotografii. Oddaj to, to moje. Chcę zrobić sobie selfie. Dziewczyny, przestańcie się kłócić, dajcie mi to. Wy ustalcie sobie, czyj to telefon, a ja w tym czasie sobie pogram. Jak śmiesz! Daj mi to, to moje. Co zrobiłyście? Mój nowy telefon. Gdzie on jest? Ups, chyba nie jest w najlepszym stanie. To wszystko twoja wina.
Boogers.
Co zrobiłyście? Nie mam już iPhone'a. Rozbił się. No to czas, żebym to ja otworzyła swój sejf. To dziwne, dlaczego jest pusty? Zobaczmy, co tam jest.
Okay.
O nie! To żaba! Boję się ich! Pomóżcie mi, zdejmijcie to z mojej głowy! Fu! Ja też nie chcę tego zwierzaka! No już, spadaj stąd!
Hey, you!
Ja też jej nie potrzebuję, to twoja żaba. A ja mam ją zjeść? No nie ma mowy. A jeśli to zaczarowany książę? A ja będę prawdziwą księżniczką? Trzeba to sprawdzić.
Okay.
What's the matter with you?
Mm, no daj buziaka. No i gdzie jest twój książę? Coś się nie zmienia.
Okay. Hmm?
No to teraz moja kolej sprawdzić, co jest w moim sejfie. Ojej, to jakiś dziwny rodzaj kapelusza. Co ja mam z nim zrobić?
Um, uh, um,
Nie mam pojęcia. A co ja mam zrobić z tą żabą? Przykro mi to mówić, ale chyba twoja żaba zamieniła się w kamień. Kamień? To dziwne. Dlaczego jest brązowy?
uh, um,
Wiem! To czekolada! To nie jest zwykła czekolada, to pyszna czekolada! Słuchaj, czy twój kapelusz może to zrobić z moim iPhone'em? Sprawdźmy. Działa! Jakie to fajne! Teraz mam czekoladowego iPhone'a. W dodatku jest pyszny. Czyli mój kapelusz nie jest taki bezużyteczny.
um, uh,
Ale czy mogę go nosić? Myślę, że wszystko okej.
Ojej, mamy teraz czekoladową Mary. Zjedzmy wszystkie jej palce.
Okay.
Przestań, zdejmij jej ten kapelusz z głowy. Wtedy będzie taka jak zawsze. No dobra. Uf, dziękuję, uratowałaś mnie. Myślałam, że na zawsze zostanę czekoladą. Tym razem to na mnie czeka smaczny poczęstunek. Mam nadzieję, że będzie tam coś mega pysznego. O, to Nutella, uwielbiam ją. Mam ochotę zjeść cały słoik.
Wow.
Oj, przepraszam, to było niechcący.
Um, uh. Okay.
To nie znaczy, że możesz nią we mnie rzucać. Daj spokój, nie obrażaj się. Jestem po prostu oszołomiona tym, co mnie czeka. Jestem pewna, że Nutella jak zawsze będzie pyszna. Ja też chcę. Chcesz, ale nie dostaniesz, to moja Nutella. Na moim nosie została kropelka. Fajnie. Wielkie rzeczy. A ja mam całe ręce w Nutelli. Tak, widzimy to, jesteś w niej cała.
Hmm?
Teraz trzeba po nią sięgnąć głębiej. O nie, moja ręka! Chyba utknęła.
What?
Żarłok, musisz mnie jeść. Zamiast się śmiać, to mi pomóżcie. Pomóż mi. Wyciągnij ten słoik. Próbuję. No dalej, damy radę, damy radę. Ciągnij! Ojej! Super! Mamy teraz mnóstwo Nutelli. Pospieszmy się i zjedzmy wszystko. Nic mi nie jest. Nie martwcie się o mnie, ja żyję.
What?
Wszystko zjadłyście? No jak tak można? O, mam jeszcze trochę czekolady. Mogę ją jeść prosto z ręki.
Come on!
Okay.
Kiedy ty będziesz jadła, to ja sprawdzę, co na mnie czeka. I to chyba jest coś śmierdzącego. O nie, to ser! Nie chcę go! Ale musisz. Nie chcę go jeść, proszę, miejcie litość. On jest taki paskudny. Nie gadaj tyle do dzieła. No dalej, gryź w końcu. Fuj, co za ohyda. Tak, to wygląda po prostu obrzydliwie.
P U.
I tak smakuje. Nie mogę tego przełknąć. To jest zbyt paskudne. Dobra, jakoś dałam radę.
Okay.
Super, teraz dowiedzmy się, co na mnie czeka. Ojej, chyba musimy lecieć. I jeszcze więcej fajnych challenge'y znajdziesz na kanale Darada. To będzie świetna zabawa, dlatego zostań z nami.